Pozwalam, aby moje ciało nie domagało, było chore albo zmęczone. Traktuję te stany jako przemijające okresy oraz jako komunikację ze strony ciała. Przyglądam się objawom i wyciągam wnioski oraz postępuję najlepiej dla siebie. My mamy czasami, bardzo często mamy sprzeciw na choroby. Nie wiem, czy zauważyliście to. Ja zauważyłam, że jak ktoś jest chory, to zaraz narzeka, ojej, źle się czuję, jestem chory, muszę się położyć, albo tam zaczynamy coś robić w kierunku tego, żeby jak najszybciej wyzdrowieć. I do tego służą zioła, różne tam lekarstwa, różne inne rzeczy, tak? I medycyna akademicka, i medycyna taka alternatywna, także ludzie robią wszystko, żeby jak najszybciej tej choroby się pozbyć, tego złego samopoczucia. Tymczasem, jeżeli na to pozwolimy, to i przestajemy z tym walczyć, stajemy się tą chorobą, stajemy się tym niedomaganiem, tym złym stanem, niekomfortowym jakimś samopoczuciem i wchodzimy w to głębiej, to po pierwsze możemy sobie zobaczyć, co było przyczyną tego, że tak nasze ciało zareagowało, gdzie my mamy skumulowany stres, co się przyczyniło do tego stresu, bo tak naprawdę my ludzie powinniśmy być szczęśliwi generalnie cały czas. Jeżeli mamy jakiś stres, to znaczy, że ten stres wygenerowany został przez jakieś przekonania, których w zasadzie możemy nie mieć i nie mieć tych stresów, więc możemy sobie tam sięgnąć i zobaczyć i potraktować chorobę jako taki, no na przykład sygnalizator świetlny na skrzyżowaniu. Tak mi teraz przyszło. Zobaczcie, czy my denerwujemy się, znaczy czasami się denerwujemy, tak? Jak nam się czerwone zapali akurat jak dojechaliśmy do skrzyżowania, to się denerwujemy i chcemy, żeby to czerwone się zmieniło szybko na zielone. I dokładnie tak samo się zachowujemy w stosunku do naszego ciała, jak jest chore. Chcemy, żeby jak najszybciej to ciało doszło do pełnej sprawności, ale kiedy mamy tą sprawność, to wcale tego nie doceniamy. Wcale nie dziękujemy temu ciału, że o super, że jesteś dzisiaj sprawne, zdrowe, wesołe, szczęśliwe, szczupłe i tam z dużą energią, tak? Wcale tak nie robimy, przynajmniej większość z nas. Ja nie robię tak, przyznaję się. Chociaż może zacznę. Po tym, co teraz powiedziałam, może zacznę. <clears throat> No i ale jak jesteśmy chorzy, jak coś nam jest jakiś dyskomfort, tak wiemy, że coś jest, co nie powinno być. I to my tutaj sobie, wiecie, od razu mówimy, co powinno być w tym organizmie, a co nie. Bólu nie powinno być, złego samopoczucia nie powinno być, a dobre samopoczucie jest ok i wtedy nie zwracamy na to ciało uwagi. No więc ciało nie ma innego wyjścia. Jeżeli chce nam zasygnalizować, że mamy jakieś stresy, mamy jakieś przekonania, które nas nie wspierają, no to musi nam co zafundować? No ból, chorobę i tak dalej. Więc jeżeli my to przyjmiemy jako pewnego rodzaju komunikację ze strony ciała, pewnego rodzaju takie właśnie czerwone światło, zatrzymaj się, popatrz, czy coś nie jedzie i czy coś cię nie przejedzie.
Czy jakaś sytuacja nie jest tak drastyczna, że ona jakby spowoduje, że będziesz no, miał gorzej w życiu, tak? Taka choroba nas zatrzymuje z reguły i jeżeli mamy tą świadomość rozbudzoną, to taka choroba nam pozwala przyjrzeć się naszym przekonaniom, temu, co robimy, temu, w co się pakujemy czasami. Czasami na przykład mnie bardzo często ból stóp zatrzymuje przed wejściem w sytuację, w którą nie powinnam wchodzić. Ja już parę razy to zauważyłam, że jak idę do kogoś, na przykład na warsztat, na wykład, gdzieś jakby chcę nawiązać jakąś współpracę z osobą, z którą mi jest totalnie nie po drodze i z którą w zasadzie mogłabym ją ominąć i zupełnie nie doświadczać potem tych niefajnych doświadczeń, sytuacji, to mnie bolą stopy za każdym razem. Za każdym razem albo mnie boli środkowa część stopy, albo palec, albo coś mi tam albo na przykład kiedyś skręcałam często kostkę na przykład. Więc gdzieś mnie to hamuje, gdzieś mnie to zatrzymuje i jak nie posłucham tego, no to z reguły się pakuję w jakieś takie nieprzyjemne doświadczenia. Te doświadczenia oczywiście też są potrzebne, bo gdyby ich nie było, to by, gdyby one nie istniały, to by tak naprawdę jakby no nie były potrzebne, tak? Więc one są potrzebne w pewnym stopniu, one mnie czegoś uczą i ja tam coś mogę się dowiedzieć, ale jednocześnie mam taką świadomość już teraz, że ja wcale nie potrzebuję takich bardzo mocnych doświadczeń, że ja już jestem w tej chwili na takim etapie, że mnie wystarczy lekko coś pokazać, tak? Że ja już wiem, aha, tu już o to chodzi, tak? Że ja już nie potrzebuję kijem dostać, bo kiedyś potrzebowałam bardzo i to dostawałam mocnym kijem, baseballem dosłownie. Ktoś mnie musiał stłuc totalnie, żebym ja zrozumiała, że tam jest jakaś lekcja i że tam coś się dzieje. Teraz już widzę, jakie to są lekcje, na czym to polega. Ta świadomość się trochę poszerzyła. Dojrzałam też jako człowiek, tak, jako jednostka, jako tożsamość, więc generalnie jakby tu już nie potrzebuję takich rzeczy, więc mój organizm mnie informuje, uważaj, nie chodź tam, bo tam jest znowu nieprzyjemne doświadczenie. To samo doświadczenie możesz dostać w lżejszej formie. No ale jeżeli nie słuchasz i chcesz iść, to proszę uprzejmie, tak? Czyli wszechświat nas do niczego nie zmusza, on nas jakby informuje tylko poprzez właśnie nasze ciało głównie. Zobaczcie, jak nasze ciało pięknie nam pokazuje, jeżeli spotykamy nową osobę i jeżeli ktoś ma kontakt ze swoim ciałem, to ono nam pokaże zaraz, gdzieś mamy jakieś ściśnięcie, jakiś stres się umiejscawia, gdzieś mamy jakieś takie na przykład poczucie, czy w nogach, czy w brzuchu, czy gdzieś na przykład na tej wysokości czakry splotu słonecznego, jeżeli to już jest grubo, tak? Bo ja mam na przykład w tym miejscu, jeżeli widzę, że ktoś jest taki niekoniecznie dla mnie, tak, że już może ta osoba mi w jakiś sposób zagrażać, w sensie takim, że no spowoduje takie naprawdę traumatyczne doświadczenia, to u mnie natychmiast się uruchamia splot słoneczny. Ja od razu czuję tam ściśnięcie i takie po prostu takie no... I bardzo często też w łydkach mam takie jakby swędzenie, tak jakby mnie ciało zachęcało do tego, uciekaj stamtąd, jak najszybciej się stamtąd oddal. I ja bardzo zaczęłam słuchać tego ciała i dużo mniej na przykład teraz mam takich dolegliwości, które kiedyś musiały się wybrzmieć, żeby mi pokazać, że jednak no, ja pewne rzeczy no, powinnam zmienić, tak? Jeżeli chcę lepiej żyć, bardziej komfortowo. Także kochani, pozwalamy na to, żeby nasze ciało nam pokazywało. Jak pozwalamy, to komunikujemy się z ciałem. Dziękujemy za to, że ciało nas boli, że coś się wydarzyło, że mamy katar, że coś tam innego, tak? Ja na przykład bardzo długo leczyłam zatoki. Jeszcze teraz mam jakieś tam resztki takie, więc pewnie słyszycie, że mówię czasami przez nos, ale to jest jakby zgromadzona przez lata energia irytacji i złości, którą ja chowałam w sobie, nie wypowiadałam jej, bo nie miałam takiej możliwości, bo byłam w sytuacji, że gdybym ją wypowiedziała, to bym znalazła się w jeszcze gorszym położeniu niż jak nie wypowiadałam. Więc to wybrzmiewa mi dopiero teraz. Teraz dopiero te wszystkie jakby energie się uwalniają. I teraz dopiero, kiedy ja świadomie postanowiłam sobie, że chcę zadbać o moje zatoki i o ten aspekt życia, żeby wypowiadać zawsze to, co chcę wypowiadać, tak? Mogę używać różnych form wypowiedzi, tak? Bo nie muszę nikogo ranić, ale mogę wypowiedzieć swoją prawdę, to dopiero teraz te zatoki mi zaczynają puszczać. One dopiero czuję, że ta energia zaczyna się stamtąd uwalniać i że te wszystkie jakby zatkane miejsca się odblokowują powoli. I myślę, że każdą chorobę w jakiś sposób, każdą dolegliwość można no, wyleczyć. Ja w zasadzie to nie jest tak, że się wylecza. Po prostu ta dolegliwość przestaje być potrzebna. Tak jak mnie przestanie być potrzebna zatkana zatoka, kiedy ja odblokuję całkowicie to, co tam jest zablokowane. Kiedy ja zacznę wyrażać już wszystko dokładnie to, co chcę wyrazić. I tak samo jest, jeżeli my mamy jakieś inne dolegliwości. Jeśli ta choroba, ta dolegliwość nie jest ci już potrzebna, ona po prostu odejdzie. To jest tak samo jak z ludźmi. Jeżeli ktoś cię krzywdzi i ty w pewnym momencie staniesz w swojej mocy i powiesz dosyć, tu są moje granice, ja nie pozwalam i ja ci tutaj zablokuję możliwość dokuczania mi, to ta osoba znika. Ona po prostu stopniowo albo sama odpadnie, ona przestaniesz ją zasilać tym, że ona ci może przekraczać granice i ona odpadnie i tak samo jest z chorobami.
Choroba przestaje funkcjonować w momencie, kiedy jest już niepotrzebna, kiedy ta komunikacja już została nawiązana, kiedy ty już wiesz, co tam jest grane. Więc dopóki masz dolegliwość, prawdopodobnie jeszcze coś tam jest do zrobienia. Ja to tak przynajmniej postrzegam i ja się tak komunikuję teraz już ze swoim ciałem. Jakby oczywiście, no jeżeli mam możliwość polepszenia swojego komfortu, to sobie polepszam, ale staram się już nie. Na przykład przestałam brać całkowicie środki przeciwbólowe. Na wszystko, co tylko mnie boli, to w zasadzie nie biorę już środków przeciwbólowych. Kiedyś brałam środki przeciwbólowe przy miesiączkach, przy bólach głowy. Bardzo szybko właśnie sięgałam po takie środki. Teraz przyglądam się, co ten ból mi pokazuje, w którym miejscu ten ból się umiejscowił, gdzie on jest, jak on długo trwa, z jakim nasileniem, jakie myśli mi przychodzą do głowy w związku z tym, jakie sceny mi się pokazują, jakie wizje, bo czasami na przykład mi się pokazują jakieś wizje związane z tym, na przykład z rodu coś mi się pokazuje, tak, że gdzieś tam ktoś był skrzywdzony w ten sposób i dlatego teraz ja mam echo tych wydarzeń gdzieś w ciele, bo to zostało w pamięci komórkowej. Więc kochani, no tak to ja się teraz komunikuję z organizmem swoim, z moim ciałem. Oczywiście to jest mocno niedoskonałe, bo to dopiero jest kilka lat, kiedy ja tak funkcjonuję, ale idę w tamtą stronę i coraz lepiej to się odbywa, coraz mniej jakby potrzeba takich drastycznych rzeczy u mnie. I to tak jak z rozwojem. No, najpierw dostajemy baseballem naprawdę mocno, jeżeli nie rozumiemy delikatnie. A potem dopiero jak się nauczymy, wiemy, na czym to polega, to los nam pokazuje, no zobacz, przecież możesz się uczyć łatwo, lekko i przyjemnie. I to też są fajne lekcje, bo my po prostu dostajemy takich olśnień nagle, po prostu ktoś nam pokazuje jakieś zdanie, coś się zadziewa, tak, w ogóle nie dotyka nas to emocjonalnie. Patrzymy i widzimy dokładnie odniesienie do naszej sytuacji i do tego, co myśmy robili i do tego, że nam na przykład jakieś przekonanie nie służy. Tego Wam życzę, takiego dojścia do porozumienia z ciałem i do tego, żebyście jakby chorobę potraktowali trochę jak takiego przyjaciela, który Wam przychodzi i wiecie, dobry przyjaciel to jest taki, który nie waha się powiedzieć gorzkich słów czasami, nie waha się powiedzieć, słuchaj, ty źle robisz, albo uważam, że to jest niekorzystne dla ciebie, ale robi to z miłością i dokładnie tak samo nasze ciało się z nami komunikuje, tylko my nie zawsze tego to dostrzegamy i to rozumiemy. Pozdrawiam, kochani.